Do refleksji. O cudzie poddania. Bóg zna nasze poplątane sprawy, które wymagają wyprostowania. Zna rany w naszych sercach, które jątrzą się latami. Popękane fragmenty naszego życia, których na pozór nie da się już poskładać. Ten, który jest autorem cudów, ma nieskończone pragnienie i moc uzdrowienia ich wszystkich. Czasem naprawdę nie jest ważne, w jaki sposób znaleźliśmy się w określonym punkcie. Dopóki nie przyznamy się do swoich wad i nie weźmiemy odpowiedzialności za fakt, że niezależnie od tego, jak się ich nabawiliśmy, teraz są nasze. Bóg nie ma mocy ich uzdrowienia. Możemy poświęcić wiele godzin terapii, opowiadać o tym, jak nasza relacja z rodzicami doprowadziła do tego, że wykształciliśmy w sobie określone zachowania, ale to nie sprawi, że one znikną. Nazwanie ich, powierzenie ich Bogu z prośbą, by je usunął. Oto cud osobistej przemiany. Nie odejdą w jednej chwili, ale ich dni są policzone. Lekarstwo jest w Twoim psychicznym krwiobiegu.